No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Hej, witam was bardzo serdecznie i dzisiaj tak pogramy sobie w Alan Wake's American Nightmare. Jakby horror czy coś takiego, no. To tryb fabularny, normalny, koszmarny. A, dajmy normalny. Co tam?
Nature to imagine. In tonight's episode, the line between fact and fiction becomes hopelessly blurred, and nowhere as vividly as in Night Springs. The man before you is a champion of light. He is part of a conflict between darkness and light that is both ancient and eternal. He is chasing a dangerous quarry, the Herald of Darkness, his evil doppelganger, known only as Mr. Scratch.
I'll catch you eventually!
Maybe. But what are you going to do then? By then, I'll have had my hands on everything you love.
The man has been brutally spat out from the darkness that surrounds the shores of our reality.
No. Jakby to był film czy coś.
He has come to fight a decisive battle in Night Springs.
Przybył stoczyć decydującą walkę w Night Springs.
O, już możemy. Dobra. Aha. A ja zobaczę jeszcze coś. Nie. Nie osiągnięcia. Pomoc i opcje. Grafika. Głośność mowy ok. Mhm. Trochę wolno chodzi. Dobra. Ja byłem przyzwyczajony, że po prawej stronie jest taki jakby widoczek. A bohater po lewej, no ale co tam? Jaki lag! Co? Nagrywa to mi w ogóle? Ja, dobra, nagrywa. Eee. Zniszcz mrok. Że co, że tu? Ech, małe lagi. Zmniejszę sobie tą grafikę, bo to jest masakra. Grafika. Zagrajmy na niskiej, co tam. Ja lubię takie słabe grafiki. O! Co to? Aha, dziewiątka. Dobra. Czemu zmartwychwstałeś?
It's gonna be like that again, huh?
Uuu. Ty też! Jazda! Aha, i ta latarka to jest jakby taki celowniczek, ja? Dla mnie spoko.
In another life, the man was a writer.
Podniosę coś chociaż.
He still practices that art, forging weapons of war out of ideas.
W innym życiu ten człowiek był pisarzem, wciąż praktykuje tę sztukę, wykonując swoimi słowami narzędzia.
But the violent currents that brought him here have scattered the pages he has written.
Które... A dobra, nie chcę mi się czytać. Jakieś... Ten?
The lights of the motel promise safety.
A, to tak można przełączyć na tabie!
The man senses that the solution to his predicament begins there.
Spoko! O! Tak czy tak, tak czy tak. Tak czy tak. Bo w Wiedźminie przez...
Somewhere within the earth, space itself has been pierced, and from dark depths runs a steady flow of monsters. The man recognizes the hand of his evil double in this. He knows he must put an end to this madness.
Wow, wow, wow. Założyłem słuchawki, pomyślałem, że gra jest za cicho. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest ucieczka. Jasno oświetlony obszar stanowią bezpieczne i ochronę przed wrogami. S? No S wstecz, no. Aha. Dobra.
I can't stay here now.
I mam tu takie coś.
It's a little sad how many problems you can solve with buckshot.
Dobra, to ja może uciekam.
Bezpieczne miejsce to snop światła, który cię uzdrawia. Dobra. A jakaś walizka. Odblokuj skrzynię z bronią, znajdując stronę maszynopisu i wykorzystaj potężną siłę ognia, by zniszczyć wrogów. Blokuj pistolet maszynowy.
Hello?
A nie mogę strzelić. Dobra. O, co to? Otwórz. Dobra. Co to? Aha. Raca. Mhm. A to? Jakie nierealne.
Oh, hell. This isn't gonna be good.
Is this on? How can you tell?
Spadaj.
I'm sorry, I'm not very good with gadgets.
Ale dziwnie skacze. Sio.
Bo.
Nagrywam?
Spierdalaj.
Ty spierdalaj tępy chuju. Podłącz telefon i sio.
Morda głównie.
Dobra, wstawię dzisiaj te zdjęcia na fejsa. Jak chcesz. Sam się o to prosiłeś. Uhuhuhuhu. Kartka. To jest ten maszynopis? Mhm. W końcu poszedł. Srutututu, srututu. Coś tu jest? Walizka. Magnum. Magnum to chyba był jakiś rewolwer. Chyba. Dobra, tak jest dobrze.
Trochę smutno. Czyż nie? Już myślałem, że tu ktoś stoi. Dobra, przeszukamy ten garaż. Gówno w dupie. Zapełniło się? Tak.
Hey, it's you. There. You remember me, right? Emma? Emma Sloan?
I think you might have something that belongs to me.
Really?
A typewritten page?
Oh, yeah, that's weird. I did find a page like that. I don't even know where it came from. It was all this weird stuff about the oil derrick and a satellite.
Yes, that's what I'm looking for.
Oh, I don't know how you knew I had it, but I guess it's yours. Listen, what's this all about? There are these really creepy guys hanging around the oil derricks. There's something really weird about them.
They're dangerous. I'm gonna deal with them. Try to stay out of their sight, okay? And stay in the light. They hate the light.
Aha, znajdź 3 przedmioty. A, dobra, dobra. Ohoho. Nice. Dobra.
The Champion of Light recognizes the page he got from the woman. It is a weapon of his own design, custom engineered to destroy the dark portal. If he recreates the conditions of the page, a great power will be unleashed.
Pokazuję twoje aktualne cele w formie ikon są tam również miejsca, w których znajduje się skrzynie miejsca oraz bezpieczne miejsca. Mające znaki zapytania wskazują znajdujące się w pobliżu ukrytą stronę maszynopisu. O, teraz mogę to wziąć, nie? I nic. Jaki żal. Tu coś jest? A, no przecież ta walizka.
Znajdź 3 przedmioty do ponownego napisania rzeczywistości. Coś tam jest? Nie, dobra. Tu, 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 tu. Jezu! Hydraulik!
The enemy tears itself in two to avoid the hated light. It becomes weaker, but more numerous. Such is the original terror.
Wow. A fuck off. Uff. Uff, się wystraszył, powiem szczerze.
That was just messed up.
No nie gadaj.
That's one thing down.
Aby zamienić, trzeba punkty na karabin.
Something tells me I'm really gonna need the extra firepower.
Ja jestem bardziej do tego przyzwyczajony, dziękuję. Amunicja do czegoś tam. Mhm. Dobra. Tu może coś ciekawego, jakaś kartka? Bo ja bym kartki bardzo chciał. Dobra, ja wrócę, bo czuję, że coś mnie zaraz tutaj zabije. Ta mgła na przykład. Ehehehe. A, mój telefon się rozładowuje, spoko.
Oh, wait. Wait! Whoa!
Wow. Uff.
That's two. Just one more to go.
Siu. Dobre. Myślę, że jak znajdę te przedmioty, to jakąś będzie z 20-25 minut nagrywania. Dobra, ja zmienię z powrotem na to. Osiągnięto punkt kontrolny. A no właśnie, podhealować się trochę trzeba. Ale dobra. Dlaczego zawsze na pustkowiach muszą być takie motele? Czemu? Błagam, będzie tu jeszcze jakaś kartka? Będzie? Proszę. Bo ja bym chciał. Strzelę sobie w to tak dla jaj. I bum. Teraz przeładowuję, bo wiem, że tak trzeba. W Call of Duty się tak nauczyłem przeładowywać. Nie. I patrzeć na amunicję, bo na bossa zawsze leciałem z jednym nabojem. A, oświetlam cię ciemności. A. Ty, ja to już minąłem. Fajnie, mogę sobie drogę skrócić. Coś tu jest. Uff. Ty nie no, gdzie to jest? Ty. A to jest gdzieś tu. No z ciężarówki, co? Co wy, benzynę piliście? Juhu.
O, o. Dobra. Na środkowym się rzuca flary, tak jak granaty w Call of Duty. Co, że ta ciężarówka niby? Aha, akumulator.
That's everything.
The man has found the battery, but it is empty.
Znaczy akumulator, ale jest on wyładowany.
It will need to be recharged.
Trzeba go z powrotem naładować. No. Poda mi się do tego babsztyla. No. Tu, tu, tu. Ammo. Zaraz coś się wydarzy, ja to wiem.
I need this battery charged.
No problem. Here you go.
Thanks. Listen, I don't know what's going to happen exactly when I do this. My memory's a little hazy.
I don't even know what that means.
All I'm saying is you don't want to come anywhere near the oil field, all right? This thing could get out of hand.
In the middle of highly flammable materials. Great.
I'll do my best to contain it.
Just please don't turn out to be some kind of crazy terrorist guy, okay?
Okay, I'm gonna go now.
Nie <laughs> wiem.
Wish me luck.
Wait a sec, I want to ask you about something first. What did you mean with that my memory's a little hazy thing?
I had a pretty rough time coming here. It was like being caught in a tsunami. I blacked out for a while. It's hard to explain. There's a barrier of sorts that I had to break through. I was lucky to make it here with my wits as intact as they are.
So you might have brain damage, you're about to do great things with a magic piece of paper, and you came here from another dimension?
No, I'm from New York. I was just visiting another dimension.
Oh, yeah, okay. My bad.
No wiem, że twój błąd. Jump! Aby... No tak. So much. Gdzie się na pole naftowe? Rzeczywistość. Coś tu jest. No! Kiedy przeciwnika... A masz! Niech nastanie światłość!